Gniew. Przyjaciel zawiódł i zniknął we mgle.
Zobaczcie, jak się pięknie piecze. Jak ser pięknie pracuje. No i co? No i co? No i co? No i co? Macie ochotę na naszą pizzę premium z naszego pięknego pieca? Wszystko jest wymyślone przez nas. Żadnych
Nie holuj smutku za sobą,
ściąg z internetu. Żadnych. Lubimy to robić i kochamy. I dlatego tak wychodzi.
Spotkać cię może,
Daj no, Julka, deskę,
niesie nadzieję i choć może głupio to brzmi, bądź przy...
bo już będzie gotowa. Papier. Wyciągamy. Zobaczcie. Normalnie nam się... Ja będę kroił. Ja będę... Słychać? No nie, no jest tyle sera, że się nie da jej wziąć. Nie da, zobaczcie.